Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak naprawiam taką skrzynkę transportową, mianowicie tą rączkę do prowadzenia, bo się urwały nity i będę musiał wzmocnić, bo także się wygina ta ścianka tutaj jest dosyć cienka i taka licha. O, widzicie? Całe to odeszło. Mam nadzieję, że to widać. Tutaj jak widać kółeczka też już naprawiałem kiedyś. Jeszcze nawet nie zdążyłem śrub obcinać. Tu pod spodem wszystkie mocowania też, bo się powyrywały. No te nity słabe i ten materiał to jest też taki, można powiedzieć, papier, tektura obita jakimś ala metalem. Tu w środku tak to wygląda. Tu musiałem dać taką większą blachę, bo wyrwana była w ogóle cała ta podłoga tutaj. No i tak, najpierw pozbędę się tych nitów, które jeszcze coś tam trzymają. No tak trochę słabo to wyszło. Niestety dziura się wyrwała. No jak dam podkładkę, to nie wiem, czy to będzie w ogóle trzymało. To też będę musiał rozkręcić i zobaczyć, bo nie chcę się rozsuwać do końca. Ale to na końcu zrobię. Teraz tutaj przewiercę, gdzie były te nity, dziurki. Piątką wiertłem, żeby mi przeszły śrubki. Gdzie to dokładnie było? Dla wzmocnienia tej ścianki, żeby to się tak nie wyginało, mam Mam taką listwę. Do niej do środka włożę jeszcze sobie płaskownik i w ten sposób to przymocuję, żeby mi się to nie wyginało, bo jak dam tak, no to jest możliwość, że się to podda i troszkę wygnie. Dlatego tutaj jeszcze do środka pod śruby dam podkładki i wtedy to dopiero przyciągnę śrubami. Na dole taką samą zamocuję, tylko troszkę krótszą. Najpierw sobie odmierzę, gdzie mają być otwory. Szczerze mówiąc, strasznie to kurczę licha. A jeszcze żeby ta walizka kosztowała, powiedzmy, nie wiem, 100 zł. To jeszcze bym mógł przymknąć oko, że to takie lebawe jest, no ale nie wiem, coś kosztowało chyba ponad 200. Niby jedna z porządniejszych, no ale chyba by trzeba było kupić jakąś z Magnusona, co są w Castoramie takie te wielkie skrzynie, no to wtedy może by to dłużej podziałało. Okej, zaznaczyło, ale w takim słabym miejscu, kurczę. Myślałem, że mi to wyjdzie w tych otworach. No, ale jak zwykle się przeliczyłem. Ale właśnie, czy w ogóle tutaj to widać, jak ja to robię? Tak, jak ja teraz dam te podkładki, przecież mi to nie wejdzie tutaj. Chyba będę musiał to dać obok. Dobra, no to przymierzę teraz do... Sprawdzę.
No i pasuje. No to świetnie. Jeszcze na dole. W ten sam sposób. Tylko że tutaj na dole no tu będzie przykręcone. Jeszcze sobie zrobię przynajmniej jedną z tych śrubek tutaj, żeby była do tego przymocowana. Aha, jeszcze te podkładki miałem podłożyć. Tylko miałem to sprawdzić najpierw, czemu to się nie otwiera do końca tak jak powinno. Wpadłem na inny pomysł. Po prostu podkładki przymocuję na taśmie dwustronnej. Nie będą mi się przesuwały. Bo u mnie z cierpliwością to tak słabo. Jakbym miał to pół godziny ustawiać te podkładki, by mi cały czas zlatywały. No to trochę mógłbym się podenerwować. Proszę bardzo. Nie wiem, mnie obejmuje ta kamera, czy nie, bo tak nakręcam. Te podkładki wszystkie przylepiłem, więc teraz sprawdzimy, co się z tym dzieje tutaj. Myślałem, że tutaj jakiś jest bardziej zaawansowany mechanizm. To widzę, że to tylko po prostu pcha.
Tak jakby za słabo to naciskało. Może tutaj coś podłożyć. Tu lekko są wytarte, no ale taki pół milimetra by robiło taką różnicę. Coś nie chce mi się wierzyć. A może tam na dół coś włożyć. Musiałbym zobaczyć, jak to wygląda. Muszę latarkę sobie przynieść. Sprawdziłem, tam na dole jest dokładnie taka sama stopka, jak jest tutaj. No i nie wiem, czy to za lekko naciska, bądź się wykrzywia to tam na dole i nie dochodzi. Spróbuję zrobić taki myk, że taką małą podkładeczkę, bo szersza to mi nie wejdzie tutaj w tą prowadnicę. Przylepię klejem na gorąco do tych stopek. Stópek? Chyba stopek. I może to podziała, może będzie lepiej. Lepiej to chodziło. No, dobra, klej mi się już rozgrzał.
No dobra, jak przestygnie, to to lekko zetnę ten nadmiar i zamontuję. W międzyczasie, jak się ten klej grzał, to tutaj sobie zmieniłem na tych śrubach większą podkładkę dałem. Teraz sobie tutaj zamontuję śruby, bo tutaj mogę. To nie wejdzie. Te podkładki pasują jak ulał. Ok, podocinałem sobie te pręty, znaczy te. No teraz działa. Ok, zamocowane. Teraz przykręcę tą rączkę. Później jeszcze poobcinam nadmiar tych śrub, które są za długie. I będzie po robocie. No, zaraz mi bateria padnie, nie wiem, czy mi to nagra. Jeżeli mi nie nagra, no to tu podokręcam, utnę te śrubki i będzie gotowe. Tak jak widać, podziałało. Rączka się chowa, wciąga. Tu jest sztywne, nic nie lata. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!